To jest 60 sekund, które każdego dnia zmienia twoje życie. Zaczynamy. Poziom wiedzy ludzkiej. Knowledge. Całkowita wiedza ludzkości jest tak mała i uboga, że powinniśmy zaszyć się w puszczy lub wielkim, anonimowym mieście, spalając się ze wstydu. Człowiek jeszcze nic nie osiągnął w porównaniu z tym, co jeszcze czeka go w ciągu nawet kilku tysięcy najbliższych lat. Porównując wiedzę z roku pierwszego naszej ery oraz wiedzę z 2001 roku. W teraźniejszości w 2001 roku wydaje się, że ludzie z początku naszej ery byli tak zacofani, że aż mi ich żal. Wydaje się, że nauka rozwija się coraz szybciej, dlatego za 2000 lat w roku 4000 ludzie będą już tak rozwinięci, że nawet nie będą mogli sobie wyobrazić takiego życia, jakie my prowadzimy teraz, a uważamy siebie za panów świata i najwyższe formy życia. Określenie, jakie się stosuje, aby podkreślić nasz rozwój, a brzmi ono: w dobie XXI wieku, jest bez sensu. Chodzi o to, że w XXI wieku nie wypada już powielać pewnych wzorców zachowań. Przecież zawsze człowiek uważał, że jest na tyle rozwinięty, aby pewne zachowania mu nie wypadały, nawet w XV wieku też tak było. Wymowa mojego rozumowania wydaje się być jasna. Nigdy nie będziemy na tyle rozwinięci, aby powiedzieć sobie, w tych czasach to już nie wypada, albo to nie na miarę naszych czasów. Widzę tu pewien paradoks. To jest 60 sekund, które każdego dnia zmienia twoje życie. Lajkuj, zasubskrybuj. Widzimy się codziennie. Namaste.